Dzisiaj wielkie święto brydżowe i wielkie emocje, ponieważ odbywają się finały wojewódzkie Mistrzostw Polski Par. W całej Polsce w tym samym terminie, w każdym województwie się odbywają takie finały wojewódzkie. Było 6 eliminacji do tej pory, 6 turniejów eliminacyjnych. Te turnieje eliminacyjne wyłoniły 24 pary, które dzisiaj się spotykają w finale wojewódzkim. Z tych 24 par 3 pary będzie reprezentowało województwo świętokrzyskie w Warszawie na przełomie kwietnia i maja na finale centralnym ogólnopolskim. Brydż dla nas to jest taka pasja troszeczkę i taka rozrywka, ale rozrywka bardzo intelektualna, ponieważ no przede wszystkim to trzeba myśleć i to myśleć logicznie. I to jest również sport, ponieważ no może przeciętnemu widzowi trudno brydż kojarzyć ze sportem, ale jest to w czystym wydaniu sport. Emocje są takie jak na skoczni narciarskiej wręcz, ponieważ jest tu element rywalizacji, jest tu element walki, jest tu element taki czysto sportowy. Jest to brydż sportowy, czyli brydż porównawczy, czyli porównuje się wyniki każdego na stole. Gramy tymi samymi kartami na różnych stołach i porównujemy wyniki. Kto uzyskał najlepszy wynik, ten wygrywa. A to jest piękne również w brydżu, że jest to sport taki wielopokoleniowy, że można utrzymać wysoką formę od przedszkola właściwie do seniora.
Jestem członkiem Polskiego Związku Brydża Sportowego od 58 lat. Byłem trzykrotnym mistrzem Europy, wicemistrzem świata. Uczestniczyłem w olimpiadzie brydżowej w Miami Beach na Florydzie. Osiągnąłem wiele sukcesów w turniejach międzynarodowych i tytułów mistrzowskich w skali kraju.
Mamy w tej chwili awans do ekstraklasy jednej drużyny. To jest Hotel Senator ze Starachowic, awansował do ekstraklasy. Mamy dwie drużyny w pierwszej lidze. No i mamy 10 drużyn w trzeciej lidze, także jesteśmy dosyć silnie reprezentowani tutaj i polscy i świętokrzyscy brydżyści no, należą do czołówki krajowej.
Naprawdę ja lubię grać w karty, a brydż jest bardzo taką grą intelektualną. Po prostu trzeba myśleć. I na tym cały dowcip polega.
Brydż sportowy jest możliwością porównywania swoich umiejętności w tej grze, rywalizacji. Jest pasjonująca, potrafi wyzwolić w człowieku bardzo duże emocje i nie jest statyczna, na przykład jak inne gry z gier umysłowych, szachy czy warcaby.
Jak gram w brydża, to moi koledzy mi mówią, ty byś super dobrze grał, gdybyś umiał grać.